Cześć, ja mam na imię Tomek i witam Was w Bibliotece Młota Bojowego. Cześć i siema, witam Was w nowym roku. Przerwa po ostatnim filmie była dość długa, ale jednym z moich postanowień noworocznych jest co nieco więcej i regularniej nagrywać. Więc mam nadzieję, że będziemy się słyszeć znacznie częściej. Pomyślałem, że dobrze będzie rozpocząć dwa tysiące dwudziesty trzeci rok czymś nowym i pierwszy film, który w tym roku wypuszczę, będzie dotyczył tego, jakie newsy na stronie Warhammer Community ekipa z Games Workshop nam zapowiada. Będzie to po prostu podsumowanie Age of Sigmarowych artykułów ze strony Warhammer Community właśnie. Do omówienia mamy końcówkę grudnia i początek stycznia, w zasadzie pierwsze jego dwa tygodnie, więc bez przedłużania zapraszam do posłuchania o tym, co Games Workshop przygotowało na początek dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Games Workshop zapowiedziało przede wszystkim na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok nowe Battletomy. Już na zimę, na początek tego roku zapowiedziany jest Battletome Slaves to Darkness. Następny w kolejce będzie również chaosowy Battletome Beasts of Chaos, a zaraz potem wyjdzie nowy Battletome dla graczy Gloomspite Gitz, czyli rządzić będą groty. I to wszystko, co jest zapowiedziane na zimę. W następnej serii, czyli serii wiosennej, mamy dostać kolejne książki, jednak tutaj już szczegółów, co to za Battletomy, nie ma. Wiemy, że pierwszy w kolejności będzie orderowy Battletome, potem dwa dla Armii Chaosu, następnie dwa dla Armii Śmierci. Potem na lato dwa tysiące dwudziestego trzeciego zapowiedziany jest kolejny orderowy Battletome. Natomiast podobnie jak w przypadku wiosennych publikacji, nie mamy informacji o tym, jaka frakcja zostanie odświeżona. Kolejne nowości z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dotyczyć będą gry Warcry. Fani Warcry mogą oczekiwać pojawienia się dwóch kolejnych rozszerzeń z nowymi terenami i nowymi bandami. Pierwsze o nazwie Blood Hunt i drugie o nazwie Nightmare Quest. Mają one zgodnie z tym, co Games Workshop nam zapowiedziało, wychodzić kwartalnie. Mamy też nowości zapowiedziane dla Warhammer Underworlds. W lutym ma pojawić się nowa Warbanda do Warhammer Underworlds oraz nowy zestaw kart, a po lutym będziemy mieli już nowy sezon tej gry. Co tam się wydarzy? Tego jeszcze nie wiadomo i pozostaje nam czekać na kolejne zwiastuny.
Kolejna nowość, którą możemy wyczytać na stronie Warhammer Community, to informacja z drugiego stycznia, a dotyczy ona specjalnych figurek, które będzie można dostać z okazji urodzin oficjalnych sklepów G W. W Polsce mamy tylko jeden taki oficjalny sklep Games Workshop. Znajduje się on w Warszawie i to w nim dostępne będą limitowane urodzinowe modele. Wybrać będzie można jeden z dwóch. Dla fanów Warhammera czterdzieści tysięcy będzie to kosmiczny krasnolud z Leagues of Votann, postać nazywająca się Kal J. Grendok. Na entuzjastów Age of Sigmar natomiast czekać będzie admirał pierwszej floty, Tork Lensen. Jako że od jakiegoś czasu pomału zbieram sobie modele Kharadronów, będę polował na tego ostatniego jegomościa. Figurka wygląda bardzo zacnie. Ma dwie opcje złożenia, z hełmem bądź bez hełmu. Ponadto, z tego co widać na stronie Community, z okazji urodzin przy zakupie powyżej pewnej kwoty będziemy mogli otrzymać różne gratisy. Generalnie będzie to sprzęt do grania czy akcesoria około gamingowe, takie jak metalowe kości czy worek na kostki. Będą też dostępne miarki, a jednym z bonusów są również piny. Dodatkowo w tym czasie będzie można dostać w sklepie również książkę, zbiór krótkich opowiadań o Teclisie. Książka zatytułowana Archmage and the Other Stories na dziewięćdziesiąt dziewięć procent dostępna będzie tylko w języku angielskim. Jednak, żeby mieć sto procent pewności, kiedy możecie się spodziewać urodzinowych eventów w warszawskim sklepie oraz jakie gadżety i promocje będą tam dostępne, najlepiej śledzić fanpage sklepu na Facebooku, bo na pewno kiedy nadejdzie właściwa pora, znajdziecie tam informacje o urodzinach. Link do fanpage'a sklepu znajdziecie w opisie tego filmu. Następna jest informacja z piątego stycznia. Dostajemy wtedy krótki lorowy tekst na temat Dawnbringer Crusades, czyli nowego rozszerzenia frakcji Cities of Sigmar. Jest to już drugi zwiastun nowej armii i znajdziemy tu informacje na temat tego, jacy ludzie wybierają się w podróż po krainach śmiertelników, niosąc kaganek cywilizacji oraz z jakich pobudek. Ale o tym więcej postaram się opowiedzieć w kolejnym materiale poświęconym stricte Dawnbringer Crusades. Dlatego nie będę się teraz nad tym rozwodził, proszę uzbrójcie się w cierpliwość i poczekajcie na kolejny materiał, który pojawi się za dwa tygodnie. ósmego stycznia mieliśmy do czynienia z niedzielnym preview. Dowiedzieliśmy się tam co nieco więcej o nowej linii figurek z frakcji Slaves to Darkness oraz o nowym General's Handbooku. W nowym podręczniku na drugi sezon znajdziemy Battle Pack skupiający się tym razem na naszych herosach, którzy nie mają wierzchowców. Zapowiedziano też nowe battle plany, nowe Grand Strategies oraz nowe Battle Tactics, żeby wzbogacić nasze rozgrywki.
Dowiedzieliśmy się, że dostępny będzie nowy Battletome Slaves to Darkness oraz tego, że w miejsce dotychczasowego Start Collecting Box dla wyznawców chaosu niepodzielnego będziemy mieć nowe pudełko Vanguard. Ponadto zapowiedziano, że jako osobne zestawy dostępne będą figurki z nowej linii Slaves to Darkness, czyli odnowiony Demon Prince, Lord Chaosu na Karkadraku, Eternus Blade of the First Prince, czyli Champion Be'lakora oraz nowych Heros Chaosytów. Dodatkowo Chaos Warriorsi, Chaos Knights oraz Ogroid Theridons. Będzie też można kupić kostki dedykowane nowej linii Slaves to Darkness, które po prostu są czarnymi kostkami, które zamiast szóstki mają symbol Gwiazdy Chaosu. Choć rozumiem, że dla kolekcjonerów może to mieć znaczenie. Kolejna wiadomość z dziesiątego stycznia jest bezpośrednio powiązana z tą poprzednią, ponieważ opowiada o tym, jakie schematy kolorystyczne są proponowane przez Games Workshop dla nowych wojowników ciemności. Dostajemy też informacje o opcjach złożenia Herosa Chaosu oraz Wojowników Chaosu. Jak się okazuje, każdy wojownik może mieć broń jednoręczną bądź halabardę. Oddział ma dziesięć różnych hełmów, kilka opcji złożenia sztandaru, a jego dowódca może mieć też głowę bez hełmu, zarówno żeńską, jak i męską. Nowy Exalted Hero of Chaos też ma kilka opcji złożenia. Dwie różne głowy, dwa różne zestawy broni, czyli bliźniacze topory lub miecz i tarcza oraz opcjonalne elementy gustownych ozdób w postaci łańcuchów i czaszek. dwunastego stycznia dalej zostajemy z nowymi figurkami z linii Slaves to Darkness. Tym razem dostajemy informację o tym, co i jak możemy złożyć z zestawu Eternusa The First Blade. Możemy tutaj złożyć albo wspomnianego wybrańca Be'lakora, albo po zmianie kilku elementów możemy z tego samego zestawu zbudować po prostu Chaos Lorda na demonicznym wierzchowcu. Oczywiście również ozdobionego symbolami Be'lakora. I tak dochodzimy do czternastego stycznia, czyli do dnia ogłoszenia, że rusza pre-order, w ramach którego możemy zamówić wszystkie wymienione wyżej figurki, zestawy i książki z nowej linii S T D oraz nowy General's Handbook. No i wspaniałe, absolutnie wyjątkowe, jedyne w swoim rodzaju kostki. W przyszłym tygodniu zaproszę Was ponownie do odsłuchania szybkiego podsumowania nowości ze strony Warhammer Community. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Jeśli tak, to proszę polajkujcie film oraz zasubskrybujcie kanał. Tymczasem trzymajcie się ciepło. Cześć!